Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na kanale AutoREV. Dzisiaj jeździmy Peugeotem 407 SW, czyli w wersji kombi z roku 2008. Silnik, jaki tutaj mamy, to 1.6 HDI o mocy 108 koni mechanicznych oraz 240 Nm momentu obrotowego. Jeżeli chodzi o środek, to przejdziemy do niego w późniejszej części. Wysiądziemy na razie, rzucimy okiem, jak to wygląda z zewnątrz. Jest to samochód ze segmentu D, zatem mamy tutaj do czynienia z samochodem średniej wielkości. Jak podaje Wikipedia, względnie wygodnym i wygodny, potwierdzam, jest jak najbardziej. Jest on komfortowy w dłuższe trasy, czy też do miasta. Przy czym nie jest tak duży jak bodajże chociażby Peugeot 607, także po mieście nie ma problemu. Przypomnę, Peugeot 607, którego mieliście okazję widzieć już na nagraniach z jazdy, jest długością w zasadzie taki sam jak Volkswagen T5, którego też mieliście okazję zobaczyć na naszym kanale. W związku z czym takim większym samochodem, no jeździ się po mieście na pewno też wygodnie, ale trzeba uważać na parkingach i na bardziej wąskich drogach. Jak już jesteśmy na tyle, rzućmy okiem na bagażnik. Jest dosyć duży, jak na ten segment, jak na tą klasę. Zwiniemy trochę roletę. Co mi się podoba w tym bagażniku, to to, że jest on bardzo taki prostokątny. Nie mamy tutaj jakichś takich zaobleń na nadkolach, dzięki czemu bez problemu zmieścimy tutaj prostokątne walizki. Nie będzie problemu, żeby pojechać w dłuższą trasę, nawet z pięcioosobową obstawą, łącznie z kierowcą. Mamy tutaj też wyjście na ładowarkę. Co jest fajne też, co mi się podoba w samochodach, to sytuacja, w której możemy otworzyć również bagażnik przez szybę. Też jest bardzo fajne, można wtedy od góry jeszcze jakoś tutaj gdzieś poupychać jakieś małe pierdoły, co byłoby niemożliwe przy otwarciu całej klapy. Wszystko by się zaczęło wysypywać. Bagażnik dosyć pojemny. Jeżeli chodzi o przestrzeń dla pasażera z przodu, to jest w zasadzie podobnie jak u kierowcy. Mamy też tutaj podłokietnik. Jeżeli kierowca nie będzie się za bardzo rozpychać, to możemy liczyć na oparcie chociaż trochę łokcia. Z prawej strony mamy oczywiście też miejsce na rękę.
Tutaj mamy materiał, twarde tworzywo z imitacją skóry, tutaj tak samo. W zasadzie cały boczek jest z takiego tworzywa. Tutaj mamy już miękką skórę, tutaj też miękka skóra. Tu też o dziwo jest nie tak miękka jak do góry, ale też jest. Schowek dosyć duży, pojemny. Można tam trochę poutykać rzeczy. Mamy jakieś uchwyty na długopisy. Tutaj też mamy schowek mały z zapalniczką. Uchwyt na jeden kubek, niestety tylko dla kierowcy lub dla pasażera, to zależy. Mamy tutaj jeszcze mały taki schowek w podłokietniku. Uchwyt na rękę. Konsola skierowana jest centralnie, także pasażer jest w stanie bez problemu obsługiwać radiem, panelem klimatyzacji, nawiewów. Co do wygody siedzenia, jest spoko. Miejsca mamy dosyć dużo, możemy sobie nogi oprzeć. Jest wygodnie, fotele fajnie trzymają, te boki całkiem fajnie są wysunięte, dzięki czemu też tak fajnie nas opatulają z obu stron. Całkiem przyjemnie się siedzi. Przejdziemy jeszcze na tylną kanapę. Standardowo za fotelem kierowcy, by sprawdzić, ile zostaje miejsca faktycznie dla pasażera z tyłu. Ja mam niecałe 1,80 m, przypomnę, i miejsca za kolanami mam tak z 5 cm, także jest ok, zależy jak się rozsiąść, jak się rozłożę, ale nie będzie problemu, jeżeli kierowca nie jest żyrafą. Mamy wyjście na zapalniczkę, czyli na ładowarkę samochodową. Niestety nie mamy tutaj żadnego takiego podłokietnika rozkładanego. Możemy co najwyżej rozłożyć fotel, kanapę, ale to już wtedy tutaj nikt nie usiądzie. Także to też zależy od konfiguracji, w jakiej się poruszamy. Mamy tutaj oczywiście lampkę, uchwyty dla kierowców, o, przepraszam, dla pasażerów. Tutaj mamy jakieś zaślepki, pewnie tu powinien być jakiś haczyk na kurtkę. Z tyłu mamy szyby na korbkę, otwierane gdzieś tak do 1/3, 1/4 może wysokości szyby. Oczywiście to akurat w tej wersji wyposażenia. Były też wyposażane te 407 z elektrycznymi tylnymi szybami oczywiście. Wszystko zależy od wyposażenia, jakie uda nam się dorwać. Rzucimy jeszcze okiem pod maskę, jak to wygląda. Jak to mocarne 1.6, które ma ponad 100 koni. Jak ono wygląda.
Tutaj mamy akumulator, oczywiście silnik, zbiorniczki płynów wyrównawczych. Także dojście do wszystkiego jest bezproblemowe, nie jest utrudnione jakimiś wymyślnymi zastosowaniami. Koła, jakie tutaj mamy, to 16-calowe alufelgi, opony 205/60 na wszystkich kołach. Jakieś owady zaczynają już latać. Nie podoba mi się to. Dobrze. Wiemy, jak wygląda bagażnik, wiemy, jak wygląda komora silnika, jak się siedzi w tym samochodzie. Także co do pozycji siedzenia kierowcy, jest całkiem spoko. Wiadomo, wszystko zależy od ustawień, od wzrostu kierowcy i tak dalej, ale w moim przypadku jest bardzo fajnie i bardzo komfortowo. Kierownicę mamy regulowaną w dwóch płaszczyznach, góra, dół, przód, tył. Widoczność jest całkiem fajna. Słupki A nie są zbyt duże. Mamy tutaj też to takie okienko trójkątne, dzięki czemu mamy też większą widoczność. Co do tyłu, słupki B też są spoko. Tamte słupki tylne C i D też są w porządku, są przedzielone szybami, także też to ułatwia na pewno manewrowanie i ocenę długości samochodu. Oczywiście dzięki temu, że jest to kombi, jest o wiele łatwiej wycofywać, gdyż no za tylną szybą już w zasadzie mamy koniec samochodu, także jest o wiele łatwiej. Lampka z przodu dla kierowcy, pasażera, wszystko działa bardzo fajnie. Jedyny mankament, jeżeli chodzi o ten aktualnie egzemplarz, to jest no tak trochę, tak delikatnie uszkodzony wyświetlacz, który kiedy jest zimny pokazuje wszystko bardzo ładnie, ale gdy się rozgrzeje, no już jak widzicie, dzieje się to, co się dzieje. Jeżeli chodzi o główny panel, mamy tutaj do wyboru stacje radiowe, menu, wszystko oczywiście wyświetla się tutaj na tym fajnym wyświetlaczu. Panel klimatyzacji, wszystko standardowo. Przycisk do wyłączania ESP, przycisk do reglowania wszystkich drzwi. Drzwi się reglują same po około kilku sekundach od ruszenia, czyli to jest jakoś tam osiągnięcie 5 czy 10 km na godzinę prędkości poruszania się. Tutaj już wiemy, jak to wygląda. Pozycja za kierownicą jest bardzo fajna. Skok biegów jest dosyć długi, ale dzięki temu wchodzą one płynnie i wygodnie, bez problemu, nie trzeba tych biegów szukać.
No nic, myślę, że to wszystko. Z wyposażenia z przodu oczywiście mamy elektryczne szyby, elektryczne lusterka. A o tym, jak się jeździ, to już za moment powiemy. Jeden z moich widzów pytał właśnie pod filmem też z tej 407 z nocnej jazdy, jak oceniam jakość i wykonanie tego samochodu, czy mógłbym go polecić dla osoby, która poszukuje czegoś wygodnego, ale niekoniecznie na dłuższe trasy. Więc żeby skrócić się do jednego czy do dwóch zdań, powiem tak. Samochód jest komfortowy, jest wygodny, jazda nie męczy, spalanie, jeżeli będziemy jeździć tylko po mieście, będzie wynosiło około 7, no maksymalnie 8 litrów, jeżeli jeździmy trochę bardziej dynamicznie, ale 10 litrów nie ma szans, żebyśmy przekroczyli, to byśmy musieli spod każdych świateł cisnąć cały czas na pełnym bucie i do czerwonego pola, ale przy normalnej, nieco bardziej dynamicznej jeździe, takie 7-7,5 litra bez problemu. Po trasie, jeżeli już będziemy gdzieś jechać, czy to na wakacje, czy gdzieś do innego miasta, autostradą, czy drogą szybkiego ruchu, to myślę, że wtedy takie spalanie w okolicach 6 litrów, nawet myślę, że 5,5, to będzie takie realne spalanie. Także jeżeli chodzi o zużycie paliwa, jest jak najbardziej ok. Bagażnik też mamy oczywiście duży, jak już widzieliście, także nie będzie problemu, żeby przewieźć jakieś większe bagaże. Oczywiście kanapa jest składana, także bez problemu możemy sobie tą przestrzeń bagażową powiększyć. Samochód jak najbardziej mógłbym polecić do takiej jazdy, głównie po mieście, ale też żeby się nadał gdzieś w trasę, żeby zapakować rodzinę i bagaże, to jak najbardziej mogę polecić. Może się wydawać, że ten silnik 1.6 o mocy nieco ponad 100 koni będzie troszeczkę mułowaty, ale generalnie po takiej normalnej, przepraszam, do takiej normalnej jazdy w zupełności to wystarcza. Dzięki temu nie mamy też zbyt dużego spalania. Gdybyśmy skupili się faktycznie nad tym, żeby spalić jak najmniej, żebyśmy jeździli jak najbardziej ekologicznie, ekonomicznie, to myślę, że nawet po mieście można by zejść do spalania na poziomie 6 litrów.
Także w takiej sytuacji samochód jak najbardziej mogę polecić. Wyposażenie jest, wiadomo, różne, zależy na jaki egzemplarz trafimy, jak został skonfigurowany. Sterowność jest całkiem w porządku. Mimo iż mamy tutaj w zasadzie zwykłe standardowe opony 205/60, normalną felgę, tutaj nic nie było poszerzane, wszystko jest tak jak powinno być, standardowo i seryjnie. To trzyma się w porządku. Komfort jazdy jest też na dobrym poziomie. Jeżeli chodzi o wygłuszenie pojazdu, to tutaj też nie mam żadnych zastrzeżeń. Wiadomo, to nie jest na przykład Peugeot 607, którym też już jeździłem i mieliście okazję zobaczyć nagrania z tego samochodu, gdzie mieliśmy szyby podwójne, dzięki czemu naprawdę to dużo daje i przy prędkościach autostradowych przy 130 na 40 na godzinę faktycznie można rozmawiać z pasażerami siedzącymi na tylnej kanapie bez krzyczenia, czy nawet podgłośniania <laughs> swojego głosu. Także to naprawdę dużą robotę robi, ale wiadomo, Peugeot 607 to jest troszeczkę inny już segment. Tam już trochę inaczej było to auto robione, troszeczkę inne przeznaczenie. Tutaj segment D to jest przedstawiciel samochodów typu Audi A4, Hyundai i40. Także ogólnie takie sedany klasy średniej, które mają być uniwersalne, które będą się nadawać i do miasta, i w trasę, i na podróż, na wakacje. Nawet mi się zrymowało, ale fajnie. Komfort jazdy też jest bardzo w porządku. Nie jest ani sztywny, ani zbyt lejący się, że tak powiem. Jest po prostu poprawnie, no tutaj nie ma się do czego przyczepić tak naprawdę. Widoczność jest w porządku, nawet wizualnie ten samochód mi się podoba, mimo iż aż tak nie przepadam za Francuzami i tym bardziej za samochodami w kombi, z paroma wyjątkami oczywiście, ale wizualnie bardzo fajny, bardzo fajnie się prezentuje. Znaczy, że jak już miałbym wybierać między Peugeotem 407 SW a 307, też w wersji SW, no to oczywiście wybrałbym 407, bo ta 307 jakoś tak, no zbyt bardzo na siłę chce być kombi i to tak już według mnie za bardzo nie pasuje. Ale tutaj wszystko fajnie ze sobą współgra i fajnie się ze sobą komponuje.
Możemy spróbować zrobić test przyspieszenia. Oczywiście to będzie bardziej takie informacyjne. Tutaj nie ma czego się spodziewać. Około 12 sekund do setki. To też nie jest silnik, żeby kręcić nie wiadomo jakie prędkości, jakie przyspieszenia. Także nie będę go też za bardzo cisnąć. No, pół minuty minęło, mamy stówkę. <laughs> Ale nie jest źle, oczywiście nie czujemy jakiegoś masażu w plecach, nie strzyka nam wszystko od tego przyspieszenia. No ale to nie jest takie przeznaczenie tego samochodu. Żeby było coś już czuć, no to minimum te 150 koni musi być, żeby faktycznie było czuć, że trzymamy pedał gazu w podłodze, a nie hamulec czy sprzęgło, żebyśmy czuli jakąkolwiek różnicę. Ale coś za coś, nie można mieć samochodu wygodnego, dostępnego w zasadzie praktycznie na każdą kieszeń, bo ten samochód można kupić ze spokojem do 10 tysięcy, w lepszym stanie, w lepszym wyposażeniu. Ten akurat egzemplarz nie jest na sprzedaż, także jest to bardziej tak poglądowo. Ceny części też nie są wygórowane, są według mnie normalne, dobrze dostępne w większości hurtowni. Dostaniemy większość części. Rynek części wtórnych jest też na dobrym poziomie. Także zamiast Passata w kombi, to też jest całkiem fajny samochód. Nie musi się wszystko kręcić wokół Volkswagena, Passata i Golfa, prawda? No nic, myślę, że chyba wszystko powiedziałem na temat tego samochodu. Myślę, że możemy się zatrzymać, spojrzeć jeszcze raz na niego. Jeżeli mi się coś przypomni, jak zawsze dodam to w komentarzach, przepraszam, w opisie. Jeżeli będzie coś wartego uwagi, coś istotnego. Oczywiście, jeżeli są drzwi zamknięte, bez problemu możemy je otworzyć, to samochód się automatycznie otworzy. A, tu mamy jeszcze jeden schowek. Puszczaj, o, taki na monety, chusteczki, cokolwiek. Czy coś jeszcze mamy tutaj ze schowków? Chyba nie. Raz, dwa, trzy, cztery. Uchwyt na kubek.
Także nic tu więcej nie ma. Widziałbym gdzieś tutaj, gdzieś z tyłu jakiś taki schowek na jakieś jeszcze pierdoły. Ale no nie można mieć wszystkiego. No ogólnie samochód fajnie się prezentuje, wizualnie wydaje się być duży i faktycznie jest duży. Mi bardzo często kojarzy się z Peugeotem 307 SW przez tą bryłę, która jednak jest podobna, no tutaj 407 jest bardziej taki napompowany. Po tyle widać od razu, że to jest model wyżej. Jeżeli chodzi o linię bagażnika, ona tak dosyć ostro schodzi. Jednak należy pamiętać, tak jak wcześniej mówiłem o tym, że jest łatwiej parkować takim samochodem. W momencie, kiedy patrzymy przez tylną szybę, to mamy jeszcze takie dobre 20-25 cm za tylną szybą, w miejscu, gdzie kończy się tylny zderzak. Podsumowując, bardzo fajny samochód, którego możemy dostać już za no w zasadzie niewielkie pieniądze. Zresztą okolice 10 tysięcy, wiadomo, zależy na co trafimy, w jakim wyposażeniu, w jakim stanie, jaki rocznik, jaki silnik. Ale jeżeli szukamy samochodu w rozsądnej cenie, w rozsądnych pieniądzach, który nada się w zasadzie do wszystkiego, tak jak już mówiłem, do miasta, na podróż, to będzie dobry samochód. Dobre spalanie, niskie ceny części, awaryjność też nie jest jakaś szczególnie wysoka. Nie ma sytuacji, gdzie auto na potęgę się psuje w jakimś tym samym aspekcie większości użytkowników. Także cóż, jednym zdaniem bardzo fajny, uniwersalny samochód, który jak najbardziej mogę polecić. Dzięki bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku.